Cześć wszystkim, witajcie ponownie na moim kanale. Ja jestem Kwaśka i dzisiaj będziemy sobie rozmawiać o najgorętszych y, wiadomościach, faktach o Arianie Grande. Zachęcam Was oczywiście do zasubskrybowania mojego kanału, o zostawieniu łapki w górę, jeśli się podobało i zapraszam Was serdecznie do oglądania. Dobrze, to zaczynamy. Ignoruje niena- nienawiść i skupia się na miłości. Ariana i Greyson Chance rozmawiali o muzyce ponad dwie godziny. Jej piosenka Put Your Heart miała się na początku nazywać Little Give a Love. Kiedy urodziła się Ariana, rodzice nie mogli zdecydować, czy nazwać ją Sofia, czy Ariana, no ale wyszło na Arianę. Ariana boi się, że jej fani zapomnią o niej za kilka lat. Jej ulubione filmy to thirteen Going to thirty, Jurassic Park i Benjamin Button. Kiedy grała w Cat, y, Cat w serialu y, Sam i Cat, y, to celowo y, taki miała głos, żeby stawał się wyższy. Bank Światowy obserwuje Ari na Twitterze. Jej dziadkowie zakochali się w sobie, kiedy mieli jedenaście lat. Pierwszą rolą Ariany była rola mm, y, Ani w Familii. Ariana miała przyjemność spotkać Bellę Thorne i miała spotkać też y, Justina Biebera. Spotkała, no. Kiedy miała złamany palec u nogi, nazwała go Mały pa- Palec Lewis. W filmie Swindle zagrała Amandę. Kocha czarownika z krainy Oz. Ariana jest wielką fanko- fanką Katy Perry. Chciałaby zwiedzić cały świat. Kocha SpongeBoba. Kiedyś na lokalizacji na Twitterze miała napisane Earth, czyli Ziemia. Frankie, jej przyrodni brat starszy, jest o niej starszy o jedenaście lat. Kiedy była mała, nazywała siebie Fetus Grande. Lubi, lubi robić głupie miny do, do zdjęć. Ariana jest girly girl, nawet nie wiem, co to znaczy. Jedną z obaw Ariany jest to, że myśli, że ludzie jej nie lubią. Kiedy miała dziewięć lat, to przebrała się za Dorotkę na Halloween. Z czarownika z krainy Oz. Mama przezywała ją yy, Gangster Princess, czyli gangsterowa księżniczka. Nie, nienawidzi dźwięku sz. No tak jak każdy w sumie, większość. Ariana używa GarageBand, żeby zrobić sobie miksy swoich piosenek. Ari nie może żyć bez telefonu. Imię Ariana jest zagraniczne i często źle wymawiane. Ariana założyła swoje konto na YouTubie, nazywało się Osna Pizzari e, i założyła je w wieku dwunastu lat, ale jej rodzice byli z tego dumni. Również Riri zaobserwowała ją na Instagramie. Uwielbia pastelowe kolory. Ari i Liz po raz pierwszy spotkały się, gdy, mia- gdy miały piętnaście lat. Gdy pisze nową piosenkę, zawsze myśli o swoich fanach. Uwielbia czarne porzeczki, makaron, czekoladę i cytrynę.
Pierwszym obserwującym Arianę na Twitterze była jej mama, a założyła go w dwa tysiące dwunastym roku. Kiedyś Jennette McCurdy podała swój numer telefonu publicznie Arianie Grande. Umie tańczyć do piosenki Gangnam Style. Ariana i Harry Styles wymienili się numerami i są nadal mm, znajomymi. Była kiedyś cheerleaderką. Nie lubi dubstepu. Chodziła do szkół Brandprest i Pinecrest i North Broward Pre. Pewnego dnia y, nagrała, jak nauczyciel na nią krzyczy. Kiedy nie pracuje, to bardzo często chodzi w dżinsach i za dużej bluzie, a tak to w takich galowych, jak widzimy ją na zdjęciach w sukienkach, spódniczkach i takich o rzeczach. Uważa, że każda dziewczyna powinna y, zaakceptować swoje niedoskonałości. Kiedy nie może zasnąć, przegląda Twittery i Instagramy swoich fanów. Ariana nie cierpiała gimnazjum, ponieważ wyśmiewali się z niej, no że zaczęła po prostu sławę w młodym wieku. W swoich piosenkach opowiada o życiu swoim, o miłości i o związkach. W szkole właśnie bardzo osób, bardzo dużo osób zazdrościło Arianie sukcesu, no i właśnie z tego względu się z niej naśmiewali. W ramach akcji The Big Help uczyła dzieci ekologii. Imogen Heap, yy, jedna z najulubieńszych właśnie yy, artystek Ariany, obserwuje ją na Twitterze. Uwielbia okulary. Ariana powiedziała do fanki, że y, jak się pytała, która jest najsławniejszą osobą, do której masz numer, to odpowiedziała, że Justin Bieber. Jej piosenka The Way zajęła pierwsze miejsce na iTunes po ośmiu godzinach po premierze. Ariana nigdy, nigdy nie była w Egipcie. Jej pierwszym zauroczeniem był Justin Timberlake, jak miała trzy latka. Gdyby utknęła na bezludnej wyspie i e, miałaby wybrać dwie rzeczy, z którymi mogłaby żyć, to jest to, to byłby to iPhone i Wi-Fi, ponieważ ba- bardzo lubi swój telefon i jest do niego bardzo przywiązana. Ariana Grande była częściej wyszukiwana niż Miley Cyrus czy Jennifer Aniston. Jej ulubionymi zajęciami i wspomnieniami było chodzenie na plażę, oglądanie Nickelodeon i wspólne, wspólna zabawa z, z Alexą, czyli jej przyjaciółką, spędzanie czasu. Kręcenie y, teledysku do The Way, piosenki jej, y, trwało dwa dni. Jej ulubionym momentem w tworzeniu muzyki jest to, że jak już skończy, to wsiada do samochodu i słucha ją jak najgłośniej. Lubi oglądać reality show, na przykład Top Model. Wiz Khalifa skomentował piosenkę The Way e, jako niesamowite. Ariana bardzo lubi piosenkę Heart Attack Miley Cyrus. I również powiedziała, że Miley bardzo dobrze w niej brzmi. Ariana ma płytę demo, której jeszcze nie wydała. Znajduje się w niej Laurel, Roller Coaster, It Is Rain, Let It Rain i Higher. Ariana i Janet, Janet McCarthy obchodzą urodziny w tym samym dniu. Jej imię było inspirowane z, z filmu Felix the Cat i brzmiało one o Oriana. Ariana jest całkiem utalentowanym raperem. Umie naśladować inne gwiazdy. Kiedy miała dwa lata, to złamała nos swo- e, swojemu bratu Frankiemu E, no właśnie. Śpiewała na imprezach charytatywnych e, Who Kids Care, do którego była zaproszona, gdy miała dziesięć lat. Chce pracować z Justinem Bieberem. Je pięć truskawek na dobę, jeśli są dostępne. Umie robić koniczynę językiem. Kocha bardzo zwierzęta morskie. Lubi bardzo sklep warzywny Whole Foods. Ariana została odkryta przez discover acting kropka com. Nagrała duet z, na, z Nathanem Sykes. Bardzo lubi oglądać stare filmy, jeśli ma czas, spędzać czas z rodziną yy, i grać. Pierwszym nauczycielem śpiewania w dwa tysiące dziewiątym roku był Eric Vectro. Ktoś się jej zapytał, co, co chce robić, kiedy będzie miała dwadzieścia jeden lat i ten ktoś po- i Ariana powiedziała, że, mm, że pewnie to co zawsze, yy, grać w gry i oglądać Nickelodeon. Dan Schneider powiedział, że nie jest za dobra w jeżdżeniu na rowerze. Bardzo lubi chodzić na plażę z przyjaciółmi, spędzać czas na świeżym powietrzu. Nigdy nie opiekowała się dziećmi, ale w serialu Sam i Cat miała do tego możliwość. Ariana woli pantofle na obcasach niż tenisówki. Jej pierwszą trasą koncertową była The Listening Session. Jest uczulona na gorzką czekoladę, ale pomimo to ją je. Na gali American Music Awards w dwa tysiące trzynastym roku dostała statuetkę na nową artystkę roku. Ariana Grande przekroczyła ponad dwieście milionów obserwujących na Instagramie. Piosenkarka cierpi na zespół stresu pourazowego po zamachu w Manchesterze, a także ma hipoglikemię. Ma około sto pięćdziesiąt pięć centymetrów wzrostu. Ariana ma włoskie korzenie, jest pół Sycylijką i pół Abruzyjką. Uwielbia grać w Monopoly. Pierwsze lekcje brała w wieku siedemnastu lat, czyli w dwa tysiące dziewiątym roku, jak w dwa tysiące dziesiątym roku, jak mówiłam. Od dwa tysiące trzynastego roku Ariana Grande jest podobno weganką. No i to tyle w dzisiejszym odcinku. Myślę, że fakty o Arianie Grande Wam się spodobały. Mi osobiście tak. Jeżeli chcecie jeszcze jakieś takie filmy, to oczywiście piszcie w komentarzu i oczywiście jeśli się podobało, to zostawiamy łapkę w górę, subskrypcję i dziękuję Wam do oglądania. Do, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!